Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla bliźniąt na 2023 rok. Będę korzystała z talii Thelema Tarot, Tarot Illuminati, Wizards Tarot, The Light Seers Tarot oraz wybiorę jeszcze jedną kartę z talii Przesłania Aniołów. Dobrze, zaczynamy. Najpierw wybiorę energię ogólną roku. Wybierzemy 3 karty. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dla bliźniąt. Zobaczmy. 3 denary. Przed chwilą miały byki też tą energię, bardzo ładnie. O kurczę, to jest niesamowite. Macie chyba tą samą energię. Tutaj 3 denary też oni mieli siłę, tak mi się wydaje, i no tu mieli inną kartę. Macie tak, 3 denary, macie siłę i 9 denarów, też piękna energia na spodzie. 8 buław, więc jest jakieś też informacje, coś tutaj będzie, jakieś nowe informacje, które mogą właśnie też wpłynąć na ten rok 2023. Rok pod znakiem współpracy, siły, też takiej samodzielczości, myślę, że też będziecie tacy samodzielni, będziecie pełni wiary w swoje możliwości, będziecie właśnie liczyć na siebie też, więc tutaj też myślę, że ta współpraca właśnie jak najbardziej będzie na wysokim poziomie, jeżeli właśnie są jakieś grono, które współpracuje, właśnie jest na takim wysokim poziomie, z taką energią pewności siebie, tego, że się uda, że to jest mój rok ten 2023, więc myślę, że tutaj naprawdę bardzo dużo jesteście w stanie zdziałać i że to będzie ogólnie bardzo korzystny dla Was rok i będziecie to zawdzięczać sobie, swojej też sile, myślę, i determinacji. A więc bardzo, bardzo korzystny rok. Dobrze, teraz zobaczmy, co w sferze miłosnej. Dobrze, co tutaj w sferze miłosnej dla bliźniąt. Dobra.
I zobaczmy. Księżyc, oni też chyba tu mieli. Boże, niesamowite. Księżyc, taką samą energię. Tutaj macie zmartwychwstanie i 8 mieczy, więc jest tutaj trochę jakby niewiadomych, może po prostu też swoją sytuację mylnie interpretujecie, więc też tutaj bym się tak nie przywiązywała. Bardziej tutaj musicie się też no, zdać na intuicję, na te pierwsze impulsy, które przychodzą do Was, tak? Bo później jak zaczyna się za długo po prostu myśleć, interpretować, to dochodzi się no, do jakichś no, szalonych rzeczy. Więc lepiej tutaj zwrócić uwagę na te pierwsze intuicyjne jakieś odczucia w ciele też właśnie, co ciało mówi, co tutaj podpowiada ta intuicja. Czas odcięcia się od przeszłości też, żeby nie ciągnąć za sobą w tych sprawach miłosnych, relacyjnych, żeby to, co nie wyszło, powiedzmy cały czas, żeby to nie powracało, żeby to nie miało wpływu na tą relację. Macie tutaj też tą ósemkę mieczy, że możecie tutaj nie widzieć jakiegoś wyjścia w tym obszarze. Oczywiście wyjście zawsze jest, tutaj umysł zawsze jakiegoś psikusa nam płata, więc jeszcze może dodajmy do tej ósemki, co tutaj, żeby odblokować, proszę, macie rycerza buław. Piękna energia w sumie. Więc po prostu idźcie w kierunku, w którym po prostu czujecie się dobrze, z ludźmi, z którymi się czujecie dobrze. I po prostu, jeżeli uważacie, że no nie możecie czegoś zrobić, to po prostu pomyślcie sobie, co by Wam sprawiało, kto Wam, w jakim towarzystwie się czujecie dobrze, tak? Z kim. Nie musicie komuś się na siłę jakby pracować i po prostu przypodobać, tak? Patrzcie na tych ludzi i dawajcie serce tym ludziom i uwagę, którzy też Wam dają tą uwagę, tak? Na nich się po prostu skupiajcie, tam gdzie już się czujecie dobrze, tak? A nie tam, gdzie musicie walczyć, pracować i w sumie nic z tego nie ma, tak? Więc tutaj kierujcie się w te obszary, w których czujecie się dobrze, z tymi ludźmi, z którymi się czujecie po prostu dobrze, jesteście doceniani i oni są też wdzięczni za to, że jesteście. Więc na tym tutaj się, koncentrujcie w sprawach miłosnych. Dobrze, teraz praca, kariera.
Jak będzie wyglądała. Dobrze, praca, kariera. Też trzy energie wybierzemy. Dobrze, mamy tutaj 6 kielichów, głupiec i 6 mieczy. Więc bardzo dobra energia, jeżeli chodzi o pracę. Macie pod spodem też rydwan, więc też ważne, żeby jednak tutaj była jakaś spójność, tak żebyście działali w zgodzie ze sobą i to przyniesie najlepsze efekty. 6 kielichów, więc harmonia emocjonalna. No, może tu też być jakieś oglądanie się wstecz, tak? Jakieś może idealizowanie pewnych tematów, tak? Związanych właśnie z tą sferą. Ale coś tutaj nowego się na horyzoncie pokazuje. Jest tutaj jakaś nowa szansa, możecie w coś nowego wejść, czy w nowy projekt, czy nowa praca. Nie obędzie się oczywiście tutaj bez ryzyka, ale myślę, że warto, tym bardziej, że pokazuje się także 6 mieczy, tak, że to wszystko się ułoży, to wszystko, no, że wszystko fajnie się tutaj poukłada, tak? Więc mamy te dwie właśnie szóstki, więc nie bałabym się wchodzić w nowe tematy, czy w nowe wyzwania, czy dokładać sobie właśnie jakieś nowe tematy związane z pracą, karierą, czy podwyższanie swoich kompetencji, tak. No naprawdę bardzo korzystny też tutaj macie w tej sferze układ. Dobrze, a teraz ważny temat w tym roku, z czym będzie trzeba się zmierzyć, jakiś taki grubszy, tak? To jest jedna energia z wielkich arkan. Dobrze, macie księżyc, też się powtarza. Więc tutaj no, z dużą ilością niewiadomych, tak? No, że tak jak powiedziałam, no, zdać się na intuicję, na te pierwsze impulsy. Za dużo tutaj nie ma co rozmyślać, bo wtedy no, przychodzą jakieś inne rozwiązania, zaczyna ten umysł już za mocno pracować i jeżeli właśnie nie ma tej klarowności, no to można po prostu naprawdę wymyślać różne rzeczy. Więc tutaj po prostu bardziej się skoncentrujcie na tej intuicji, na pierwszych impulsach, na tych podpowiedziach, I po prostu też może jakby aż tak bardzo się do tego nie przywiązywać, bo zawsze jest tutaj jakiś element błędu, tak, że możecie się jednak mylić. Ale to też nie znaczy, że macie nie działać, tak? To też nie może Was powstrzymywać. Może właśnie ten głupiec i ten księżyc też może właśnie powodować. Proszę, królowa buław chciała tutaj wyskoczyć, więc tutaj może to być postać, tak, tej królowej buław, która będzie bardzo ważna dla Was. Okazja, tutaj z małych arkan wylosowałam energię, która mówi o okazji, na co zwrócić uwagę, czego nie przegapić, że to może być jakaś niby drobniejsza sprawa, ale istotna, która może mieć duże znaczenie, tak? Więc tutaj albo na osobę zwróćcie uwagę, która ma tą taką energię królowej buław, jest taka właśnie pierwszoplanowa i taka energetyczna i twórcza i pociągająca, czy to kobieta, czy mężczyzna. A więc albo zwróćcie na tą osobę uwagę, albo może to być oczywiście wasza energia, w którą warto jest wchodzić, żeby właśnie zdobywać, żeby tutaj działać i osiągać sukcesy w tym 2023 roku. Jeszcze jedną energię tutaj dla bliźniąt z talii przesłania aniołów. Amor. Piękną macie tutaj energię. Amor. Napełniamy Twe serce i umysł miłością, budząc w Tobie miłość do samego życia. Źródłem tego przebudzenia stała się Twoja decyzja, żeby otworzyć się na miłość i cieszyć się nią. Pozwól sobie na spontaniczną celebrację wszelkich przejawów miłości. Więc ogólnie otwórzcie się na miłość właśnie, nie zamykajcie się tutaj, tylko po prostu idźcie tam, gdzie jest Wam dobrze, radujcie się z tymi ludźmi, bądźcie z nimi i po prostu myślę, że w tej sferze miłosnej też będzie bardzo ładnie. Więc myślę, że macie w sumie bardzo piękne czytanie. Dużo możecie zdziałać, spokojne czytanie tak naprawdę, spokojny, bardzo korzystny rok 2023 dla bliźniąt. Oczywiście jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!